Dzień dobry moi drodzy, witam Was na kanale kolarskim Velopointu, gdzie mamy okazję pogadać sobie o rowerach, które między innymi są w naszym sklepie. I dzisiaj na tapetę powędruje ten rower, który tutaj widzicie, a którym jest nic innego jak najnowszy Trek Checkout, czyli rower, który rozpala Was i rozgrzewa do czerwoności, gdy tylko o nim wspominamy, bo przede wszystkim dlatego, że po co, to, po co, po co ten baranek? Wsadźcie prostą kierę, wyprostujcie tę kierownicę za niedługo i będziecie mieli znowu M T B. Po co robić amortyzację w gravelu? W ogóle po co gravele? W ogóle to po co jeździć na rowerze? Jest? To jest. I przede wszystkim ten rower dziś, dzisiaj, który, o którym będziemy dzisiaj rozmawiać, to rower, który powstał do zadań specjalnych i między innymi osoba, która kupiła ten rower, który powędruje za niedługo do tej osoby, będzie używany tak, jak właśnie jaki był zamysł do stworzenia tego roweru, czyli w takim terenie bardzo mocnym, bardzo wymagającym, gdzie pełne zawieszenie, dropper i szeroka kierownica, szerokie opony i napęd jednorzędowy, taki właśnie jak tutaj od Srama, wykorzystamy w pełni. I po to właśnie powstał ten rower i dzisiaj sobie o nim pogadamy. Pogadamy sobie o tym, co on ma, bo możemy go w końcu dotknąć, bo jest tych rowerów na tę chwilę w Polsce bardzo niewiele. I pogadamy sobie o tym przede wszystkim, jak dobierać rozmiar tego roweru, bo większość z Was może nadinterpretować albo interpretować przede wszystkim geometrię tego roweru w niewłaściwy sposób. Także dzisiaj sobie o tym troszeczkę porozmawiamy. Moi drodzy, to jest rower, który jak ja zobaczyłem pierwszy raz, to się zdziwiłem. <laughs> Jak większość anomalii na tym świecie powoduje u ludzi przeróżne emocje, przeróżne wrażenia. Tak w tym przypadku jest, myślę, że bardzo identycznie. I gdy tylko pojawiało się jakieś nowe rondo, gdy tylko pojawia się takie coś jak właśnie ten Trek Checkout, czy na przykład gdy pojawia się na rynku coś, co jest inne, co jest całkowicie odbie- co całkowicie odbiega od zwykłych standardów, które przyjęliśmy, to nagle jest hejt. Nie da się, nie da się, bo przecież nie da się na tym jeździć. No po co to zrobili? Po co wywalone pieniądze w błoto? Matko, kolejna marka, wydziwiają na tym rynku labok. Po co? Wyprostujcie te kierownice, jeździcie na M T B, M T B jest najlepszy. Czy jest najlepszy? Nie wiem. Czy jest najgorszy? Też nie wiem. Czy jest nam potrzebny taki rower? Nie wiem, bo jeszcze nim nie jeździłem, ale jest to rower, który na pewno e, budzi kontrowersje, budzi przeróżne tak jak mówiłem, uczucia. I rower, który na moje jakby standardy i na moje potrzeby jest mi akurat całkowicie w tej chwili zbędny, ale budzi we mnie taki pociąg i chęć posiadania tego roweru, że z miłą chęcią bym sobie taki rower przygarnął. Tym bardziej, że już po prostu mi się nie chce ścigać troszkę na gravelu, chcę sobie pojeździć dla siebie, chcę się pobawić takim rowerem, a mamy teren taki nie inny, gdzie taki rower myślę, że bym w pełni wykorzystał, tylko wywaliłbym bagażnik, ale dobrze, że ten bagażnik jest, bo jeżeli chcemy sobie pojeździć tak bardziej turystycznie, bardziej bikepackowo, to właśnie Checkout jest stworzony po to, aby dać nam jak największe możliwości załadowania tego roweru, jak największe możliwości bikepackowe do tego, aby przemierzać właśnie duże dystanse w różnym terenie, w terenie, który będzie bardzo wymagający. Co my tu mamy? Zacznijmy sobie od tego bagażnika. Bagażnik jest bardzo fajnie rozkminiony, bo jest na tylnym trójkącie, na wahaczu. Zobaczcie, jeżeli chodzi o samo zawieszenie, o budowę, o samą konstrukcję tego tylnego trójkąta, mamy tu po prostu poważne, normalne zawieszenie, jak w rowerze M T B z damperem Seed Lux. Do tego mamy normalny zawias, który sobie tutaj pracuje i tak samo, jeżeli chodzi o ten bagażnik, trzeba było go zamontować z punktem obrotu. Czyli w momencie, gdy zawieszenie nam pracuje, czyli ko-, tylne koło wędruje do góry, to bagażnik razem z nim, bo są tu dwa punkty obrotu, które powodują ruch tego bagażnika razem z zawieszeniem. Bardzo fajne rozwiązanie, można to zdemontować i wtedy będziemy mieć, mieć taki bardziej agresywny, fajniejszy rower, taki, który faktycznie budzi oko, budzi oko, budzi podziw i w szczególności dla tych osób, które potrzebują takiej agresji, jeśli chodzi o wygląd, to idealnie się w to wszystko wpasowuje. Co my tutaj dalej mamy? Mamy przedni trójkąt, przedni trójkąt z niską główką, z główką, która jest dość obniżona i tutaj możemy się zdziwić, gdy oglądamy geometrię tego roweru, że zobaczymy, o kurde, jaka niska główka, to pewnie ten rower jest niewygodny. Nic bardziej mylnego, bo normalne rowery mają tam trzysta dziewięćdziesiąt pięć milimetrów wysokości widelca albo jakieś tam czterysta milimetrów wysokości widelca. Tu jest, jeżeli się nie mylę, jest czterysta dwadzieścia albo czterysta dwadzieścia pięć. Więc tak naprawdę ta główka jest, rekompensuje nam wysokość e, widelca, która jest wyższa, żeby też po prostu nie zrobić z tego roweru e, zbyt takiego wyprostowanego, zbyt takiej pozycji za wygodnej. Więc dzięki temu mam troszeczkę niższą e, główkę, która kompensuje nam tą wysokość, którą powoduje amortyzator. Dodatkowo mamy fajne tutaj montaże, do których możemy sobie władować na przykład jakiś e, mały pakunek, zapiąć go tutaj paskami na tych szlufkach i sobie ładnie tutaj pozapinać to wszystko, żeby to z nami jechało, żeby to było wygodne i żeby przede wszystkim można było to łatwo transportować. Za zawieszenie odpowiada nam e, RockShox Rudy X L, czyli sześćdziesiąt milimetrów, nie pięćdziesiąt jak to było w poprzedniku, jeśli się nie mylę. I z tyłu mamy pięćdziesiąt pięć milimetrów zawieszenia skoku, czyli mamy naprawdę dobrze amortyzowany rower. Do tego dochodzi nam reverb, reverb trzydzieści dziewięć, czyli taki jak w M T B, z większym skokiem, bo ten gravelowy reverb miał mniejszy e, skok, miał baterię też tutaj, baterię zmieniono tutaj, żeby po prostu była większa możliwość, większa praca tego, e, samego dropera na zjazdach, gdy musimy troszeczkę tym rowerem lepiej pomanewrować, gdzie mamy tutaj aż dziesięć, e, przepraszam, sto milimetrów samego, e, skoku tego dump, e, dropera, więc jest to naprawdę sporo. Oczywiście wszystko jest na X S-ie, czyli manetkami, naciskając dwie manetki na raz, obniżamy dropper do dołu albo go, e, podciągamy do góry, naciskając właśnie dwie manetki na raz, tak jakby to było na przykład w napędzie dwurzędowym. Obsługiwałoby nam to przednią przerzutkę, w tym przypadku obsługuje dropper. Napęd T-Type, czyli mamy H G D H. We wszystkich trekach się już przyzwyczailiśmy do tego, że mamy support T czterdzieści siedem, czyli najnowszy standard, jaki jest obecny na rynku i moim zdaniem najlepszy standard, jeżeli chodzi o funkcjonalność, przede wszystkim o samą pracę i serwis tego, e, supportu, to myślę, że jest to na tę chwilę najlepsze rozwiązanie. E, H G D H, czyli przerzutka X zero najnowszej klasy, tak samo łańcuch X zero, kaseta pięćdziesiąt dwa do dziesięciu, najmniejsza zębatka, tarcze Reda, korba Forsa i tu mamy do czynienia z rozmiarem S, który ma korbę sto sześćdziesiąt pięć. To bardzo istotne, tym bardziej, że jest down, downgrade, jeśli chodzi o, e, korby, jeśli chodzi o jej, ich długości i też się coraz częściej zakłada dłu-, krótkie korby, a nie takie duże, e, długie lagi, jak w przypadku na przykład sto siedemdziesiąt pięć czy nawet sto siedemdziesiąt dwa i pół. Ja sam jeżdżę sto siedemdziesiąt dwa i pół, ale to jest mocno indywidualna kwestia, gdzie głównie chodzi nam o mobilność i o budowę naszego ciała i to dobieramy w taki sposób. Nie jest tak, że na przykład wy sobie wymyślicie korbę sto sześćdziesiąt pięć, ale na przykład wasze ciało nie do końca do tego jest przystosowane, nie do końca pasuje do takich korb, więc dobrze i mądrze trzeba to rozwiązywać. Tutaj mamy do czynienia z najmniejszym rozmiarem S, który jest naprawdę bardzo długi. I tutaj jedyna rzecz, która mi się nie podoba, bo mogłoby być to wężej, to jest kierownica. Tu jest w przypadku S czterdzieści dwa, w przypadku M K L-ki, M L-ki, przepraszam, w przypadku M-ki i M L-ki jest czterdzieści cztery i chyba czterdzieści sześć jest w przypadku L-ki, ale muszę to zweryfikować. I same rowery, mimo tego, że są długie, to są przystosowane pod krótkie mostki. No i tutaj sobie troszeczkę popatrzymy, jak to wygląda w praktyce, jeśli chodzi o geometrię, bo celowo chciałem to sprawdzić, żeby nie było, że nie sprawdzamy tego i nie patrzymy, jak to wygląda. Odpaliłem sobie tutaj stronę, e, Treka i zobaczmy, jaki będzie dla mnie rozmiar odpowiedni. No i tutaj jest takie fajne narzędzie doboru rozmiarów, to jest też tabela, która niekoniecznie zawsze jest, e, w pełni dobra, jeżeli chodzi o wasze dopasowanie, więc najlepiej się sobie skorzystać z tego narzędzia, e, doboru. Ja się znajduję w tym pułapie. Długość nogi moja znajduje się w tym pułapie ostatnim, ale damy tu.
L K sześćdziesiąt centymetrów. No jest to naprawdę spory rozmiar. E, z tym tutaj też trzeba to brać troszeczkę przez palce, bo na przykład w Madonce, gdzie jeździłem L-ką, powinienem mieć, e, właśnie taki rozmiar pięćdziesiąt osiem, gdzie jestem typowy pięćdziesiąt sześć, a w przypadku Madonki muszę mieć L pięćdziesiąt osiem i to jest rower, który jest idealny jak moje Ostro pięćdziesiąt sześć. Zobaczmy sobie w takim razie na geometrię. No to mój RACCOON Brigante, y, czyli pięćdziesiąt sześć, zmienimy sobie na tą L-kę, którą tu powinienem mieć. I zobaczcie, jak wielki jest ten rower w stosunku do czarnego zarysu, y, mojego Raccoona Brigante. I popatrzcie, aż reach jest dłuższy o trzy centymetry prawie. Pozycja w przypadku, e, Treka jest troszeczkę wygodniejsza, bo jeden pięćdziesiąt trzy nam tutaj wskazuje w stosunku do mojego Raccoona jeden czterdzieści osiem. Stack też się podnosi o sześćdziesiąt dwa milimetry, więc liczyłbym się z tym, że moje, mój rower akurat mam ustawiony bardziej agresywnie, a ten bym musiał mieć troszeczkę wygodniej, ale mimo wszystko dostaję tutaj w przypadku tego rozmiaru, zamkniemy sobie narzędzie, dostaję mostek, który, jeżeli się nie mylę, ma rozmiar, o, no, wspornik kierownicy i w przypadku L-ki ma siedemdziesiąt milimetrów długości, gdzie ja w moim Raccoonie mam dziewięćdziesiąt milimetrów długości, czyli już na dzień dobry, e, dwa centymetry jestem w stanie uciec, czyli mam te, e, dziewięć milimetrów tak jakby tej efektywnego, efektywnego reachu, czyli reachu razem z długością mostka, ale też mam podniesiony rower i podsiodłówka tutaj ma siedemdziesiąt trzy i siedem, jeśli się nie mylę, nie, siedemdziesiąt trzy w przypadku L-ki, w przypadku M L-ki było siedemdziesiąt trzy i siedem, czyli też automatycznie bylibyśmy troszeczkę przesunięci do przodu, ale w tym przypadku mamy siedemdziesiąt trzy, tu mamy siedemdziesiąt trzy, czyli nie przesuwamy się na siodełku, więc w efekcie taki mostek, mm, siedemdziesiąt plus kiera może z mniejszym reachem byłaby odpowiednia dla rozmiaru L, przynajmniej dla mnie, bo jeżeli chodzi o podsiodłówkę, to praktycznie na tym samym poziomie by to stanęło. Ale przez to, że mamy inny kąt widelca, bo tutaj w tym przypadku nie mamy tak jak u mnie w Raccoonie siedemdziesiąt jeden stopni, tylko sześćdziesiąt dziewięć i pół, czyli iście taki, e, górski, M T B-owy, e, kąt główki i też ta kierownica będzie bliżej. Więc to myślę, że te dziewięć milimetrów to było bez problemu, e, do zgubienia. Więc patrzcie na to i nie patrzcie w ten sposób, bo jeżeli byśmy to porównali do mojego roweru, to bym musiał jeździć na M C pewnie, która by była nadal większym rowerem, a za mała, ale tu bym musiał pewnie S-kę mieć, żeby mieć taką samą długość reachu mniej więcej, czyli tam trzy milimetry wtedy byłby RACCOON dłuższy i to by było złe. To zobaczcie, to jest S-ka i ja jestem duży chłop, no nie bardzo by to siadło. Także nie można w ten sposób tego czytać. Trzeba wziąć pod uwagę reach roweru plus długość mostka i kąt główki. Kąt główki będzie Wam w przypadku takiego klasycznego gravela rekompensował około pięciu do nawet sześciu, siedmiu milimetrów, więc to jest naprawdę sporo. Więc zwracajmy na to uwagę, patrzmy, jak to wygląda, bo, e, naprawdę jest to dość istotne.
To tyle, jeżeli chodzi o rozmiarówkę y, tych rowerów. Popatrzmy, co jeszcze tutaj mamy. Mamy Forsa. Forsa mamy trzydzieści osiem. Gdybyśmy chcieli tutaj założyć większą zębatkę, no to jest tu niestety problem, bo nie założymy tu nic więcej niż trzydzieści osiem, czterdzieści. Myślę, że jakaś kombina-, kombinacja z podkładkami by na to pozwoliła, żeby taką czterdziestkę tu załadować, ale jest to rower w teren, więc taka trzydziestka ósemka z takim, z taką kasetą pięćdziesiąt dwa byłaby, myślę, że ok. Jest tutaj taki chain catcher, żeby nam ten łańcuch też podczas y, jakichś nierówności nie spadł do środka. Do tego mamy karbonowe, naprawdę fajnej jakości szerokie koła. Tu jest dwadzieścia pięć milimetrów, czyli podobnie tak jak w kołach D T Swissa G R C z najnowszej serii też mamy tą wewnętrzną szerokość taką dość optymalną, bo te dwadzieścia pięć można przyjąć, że są takim minimum, jeżeli chodzi o rowery gravelowe i myślę, że też dość odpowiednią szerokością, aczkolwiek ja uważam, że lepiej mieć to obręcze troszeczkę szersze. Standardowo dostajemy oponę do pięćdziesięciu pięciu milimetrów. W tym przypadku opona Betasso R S L, czyli oponka od Treka. Do tego mamy siedemset razy pięćdziesiąt pięć milimetrów, więc myślę, że taka naprawdę całkiem godziwa opona. To myślę, że jest chyba dwa dwa cala. Do tego dostajemy montaż u góry, montaż u dołu, montaż tutaj tak samo pod spodem i takie ładne ochraniacze gumowe na, w najbardziej newralgicznych y, miejscach. Do tego dostajemy możliwość zamontowania specjalnych sakw od y, Treka, które są montowane na takich specjalnych przykręcanych śrubkach, które można w palcach sobie tak naprawdę dokręcić. Do rozmiaru S i X L chyba nie ma takich sakw. Także M K, M L K i L K mają te sakwy, inne rozmiary niestety nie. Co jest jeszcze z bardzo ważnych rzeczy, bagażnik, zobaczcie, jest pod takim śmiesznym kątem. Jest to naprawdę dobre rozwiązanie, bo jeżeli dopniemy tutaj sakwy, to one też będą pod kątem. A często się tak pojawia, że jak wyprostujemy ten bagażnik, to kopiemy korbą przy obrocie i te sakwy tą piętą po prostu gdzieś tam obrywają, a w tym przypadku przez to, że jest to pod kątem, to zwiększa nam się tutaj miejsce na naszą piętę, na naszą stopę. Przeładny rower. Powiem, że kupiła go pani i pani będzie jeździć na tym rowerze i pani się wybiera na tym rowerze na jeden z najtrudniejszych wyścigów w Europie, można powiedzieć na świecie. E, więc to jest rower stworzony głównie na taki teren. Będzie to rower, który będzie użytkowany na Atlas Mountain Race w Maroku. Bogatsi o doświadczenia chłopaków, czy Łukasza, czy Radka. Uważamy, że na Maroko M T B z barankiem, ewentualnie właśnie taki rower, jak powstał tutaj, czyli z taką geometrią mniej M T B, ale dalej w kierunku roweru górskiego, ale nadal gravel, gravelową, czyli taką hybrydę pomiędzy rowerem M T B a rowerem gravelowym. Moim zdaniem świetne rozwiązanie. Na koniec sobie zobaczmy jeszcze, jak cyka koło. No jakoś go tam za bardzo nie słychać. No i zważmy sobie ten rower, żeby Wam dokładnie powiedzieć, ile on waży w rozmiarze S.
Z ciekawości właśnie, jeżeli chodzi o rozmiar, mieliśmy tu faktycznie zgryz, bo pani, która miała bike fitting poprzedni, musiała mieć tutaj sześćset cztery milimetry, w tym przypadku mamy sześćset pięćdziesiąt pięć w S C, a celowaliśmy początkowo w M K, a i tak się skończyło mimo wszystko na S C, która ma sześćset pięćdziesiąt pięć, czyli mam pięć centymetrów do zgubienia w tym rowerze, ale też pani, panią musimy wyciągnąć. jedenaście osiemdziesiąt sześć. Myślę, że naprawdę uczciwa waga, tym bardziej, że mówimy o rowerze, który ma dropper, który ma dwa amortyzatory i o rowerze, który ma grubą oponę i dość masywny napęd, do tego bagażnik. No jest to po prostu czołg do tyrania w terenie. Dajcie znać, co sądzicie o takim rowerze. Oczywiście, jeżeli takiego roweru potrzebujecie, zadzwońcie do nas, dajcie nam znać. My go chętnie dla Was zamówimy, chętnie dla Was złożymy i przede wszystkim dobierzemy odpowiedni rozmiar, abyście się czuli na tym rowerze komfortowo i wygodnie. Co, moi drodzy, ja się z Wami żegnam. Piszcie w komentarzach, czy jest to rower dla Was. Myślę, że tak. Myślę, że dla większości osób, które chcą jeździć po prostu wygodnie, rekreacyjnie albo bikepackowo. Ja się osobiście do niego mega ślinię i bardzo mi się ten rower podoba i chciałbym go osobiście mieć. To tyle, moi drodzy, ja się z Wami żegnam i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Siemanko!